No to komar mnie tu użarł, tamten z kosiarką siedzi i ciężka praca w tym klimacie, ale chciałbym, żebyś zwrócił swoją uwagę na DerpDexa. Tak, tego najbardziej memicznego dexa na blockchainie, na multi-blockchainie w sumie. Bo odkąd go pokazałem w formie testnetu, jakoś przed wakacjami, z którego właściwie skorzystało 25 tysięcy osób. Odpalili oni się już na trzech chainach, na ZK Sync, na Base i ostatnio na OpBNB. Na ten ostatni wrzuciłem 2 BNB, tak dla testu, i w ciągu kilku dni wyfarmiło mi 50 dolców tego airdropa. No wiadomo, że cały ten airdrop nie będzie odblokowany od razu, jest tam vesting, ale jednak. Pamiętam, że miesiąc po testnecie odpalili już się na mainnecie, to znaczy na ZK Sync. Razem z tym poleciała pierwsza kampania na Galxe i w ciągu pierwszych 3 godzin wymintowało rolę OG ponad 1000 osób. Później dodali oni kolejne 3000 ról OG, które oczywiście kwalifikują na airdrop. Przeszli oni również audyt bezpieczeństwa od Meta Trust Labs. No i w poniedziałek kończy się ten Genesis Mining, na który zostało przeznaczone 6,5% airdropa. W ciągu tej kampanii Genesis osiągnęli oni wolumen na ponad 8 milionów dolarów i inkubowali swojego pierwszego meme coina ZK Derpina. Trochę beka, ale ZK Derpina generalnie osiągnęła 22x w ciągu pierwszych 3 godzin. No insiders, no team, no VC. Wzrost followersów na social media jest również imponujący i zyskali oni ponad 50 nowych partnerów. Jeszcze w tym kwartale będzie TGE, co za tym idzie również airdrop, listing na pierwszym CEX-ie, loyalty program i upublicznili oni roadmap na kolejny rok. Możemy tam obczaić, że planują swój własny launchpad, aplikację mobilną, swój własny wallet, do tego swój własny chain, Derp Chain. Będzie tam dostępny DevNet, pewnie później testnet. No i wiecie, jak przyjdzie hossa, pewnie te meme coiny prędzej czy później zaczną odpalać, a tam będzie możliwość odpalenia swojego własnego meme coina po jednym kliknięciu, do tego będą rozdawać swoje własne grancy. Więc jak ktoś ma pomysł na takiego meme coina, jeszcze może dodatkowo dostać od nich finansowanie. Mówię ci, sprawdź tego DerpDexa.